W tym tygodniu, dokładnie wczoraj, skończyłam sesję, pierwszą sesję w moim życiu, bez poprawek. Więc uznałam, że wykorzystam ten czas, żeby powiedzieć Wam trochę, jak wyglądały moje studia przez ostatnie pół roku. Są to moje pierwsze studia, jestem świeżo po maturze. To był pierwszy semestr generalnie moich studiów, jak co za tym również idzie pierwsza sesja. No a dodatkowo wszystko było zdalnie, więc to, to doświadczenie było bardzo ciekawe i bardzo uczące. Od razu mówię, że to, co będę opowiadać w tym filmie, jest moim doświadczeniem i być może część z Was będzie się utożsamiać z tym, co będę mówić, jeżeli też jesteście na studiach, bo część rzeczy jest bardzo podobna, ale część rzeczy jest specyficzna dla mojego kierunku. Ja jestem na filozofii, jest to dosyć mały wydział, więc sprawy tutaj są załatwiane być może trochę inaczej niż na przykład na większych wydziałach. Także mając to na uwadze, wiedzcie, że to jest moje doświadczenie i nie musi koniecznie działać dla wszystkich. Szczególnie to zaznaczam osobom, które dopiero idą na studia i zastanawiają się, co ich będzie czekać tam. Um, no nie mogę wam <laughs> powiedzieć na sto procent, bo mam tylko moje doświadczenie i wiem tyle, ile też rozmawiałam z moimi znajomymi. Ale wydaje mi się, że um, część z tych rzeczy może, może się komuś przydać, a, a jak nie, to trudno. <laughs> Uznałam, że i tak o nich opowiem. A przede wszystkim chciałabym e, powiedzieć o takich rzeczach, które się nauczyłam, że mogłam zrobić lepiej w ciągu roku e, i które zamierzam zastosować w drugim semestrze, ponieważ a, wiadomo, powinniśmy się uczyć na naszych błędach i zamierzam to zrobić. E, chodzi mi przede wszystkim o notatki i o udział w zajęciach. E, osobiście ominęłam bardzo mało zajęć. E, dosłownie kilka razy mnie nie było na zajęciach, ale na nie wszystkich na przykład notowałam. I na nie na wszystkich uważałam tak, jak <laughs> powinnam uważać, że tak powiem. Um, I nie wydaje mi się, żeby to się jakoś udało mocno zmienić w drugim semestrze. Jednak nie każde zajęcia są takie, że człowiek jest się w stanie skupić przez półtorej godziny, ale um, podczas sesji um, doświadczyłam tego, że bardzo by mi się przydały notatki z tych zajęć i wydaje mi się, że dobrym rozwiązaniem będzie zadbać o to, żeby przynajmniej jedne notatki, um, przynajmniej najogólniejsze były z, z takich ćwiczeń, czy to zrobiono przeze mnie, czy przez kogoś z mojego kierunku. I tu płynnie przechodzę do drugiej sprawy, którą jest praca zespołowa. To jest akurat, to nie jest coś, co, czego nie robiłam w tym semestrze, ponieważ, tak jak mówiłam, mam dosyć mały kierunek i jest u nas, było w pierwszym semestrze około trzydziestu osób, więc trochę jak taka mała klasa, znaczy mała, <laughs> zwykła klasa w liceum, załóżmy.
Um, więc byliśmy w stanie się poznać um, i byliśmy w stanie się na tyle zgrać, żeby współpracować i pomagać sobie. Także to było super. Szczególnie podczas sesji, kiedy właśnie zebraliśmy taką ekipę do uczenia się, do opracowywania notatek, do opracowywania zagadnień, które nam profesorowie wysyłali. I dzięki temu, naprawdę dzięki tej grupie do nauki udało mi się <laughs> przetrwać tę sesję z o wiele mniejszym stresem, bo dużo rzeczy zostało zrobione przez kogoś innego, ale ja też y, sama opracowywałam część zagadnień, żeby w-, mieć wkład w tą naszą wspólną pracę. Także to dotyczy na pewno każdego <laughs> rodzaju studiów. Jeżeli jesteście w stanie, to pracujcie zespołowo, pomagajcie sobie. Wtedy na pewno <laughs> przeżycie studiów będzie o wiele przyjemniejsze. Kolejną rzecz, którą się nauczyłam, to znalazłam najlepszy sposób do odczytywania tekstów, które są nam zada- zadawane na zajęciach. Ja generalnie nigdy wcześniej nie miałam, nie byłam na kierunku humanistycznym bardziej, dlatego teraz trochę szokiem dla mnie było to, że na każde zajęcia praktycznie musieliśmy coś przeczytać. Często to były krótkie teksty, no ale i tak. I na komputerze, i na telefonie było bardzo niewygodnie czytać, bo na telefonie była zbyt mała czcionka, a komputera nie da się chwycić, przesunąć, ułożyć tak jak się chce. Dlatego i próbowałam też na e-booku czytać, ale to też nie do końca za-, dla mnie zadziałało i okazało się, że najlepszym rozwiązaniem jest tablet. Być może nie jest najbardziej minimalistyczną <laughs> rzeczą kupować sobie kolejne urządzenie elektroniczne. Mi na szczęście udało się uzyskać używany tablet po mojej siostrze, więc bardzo się z tego cieszę, ponieważ był nieużywany, to był już taki starszy tablet, który się trochę zacinał, ale jak się go zresetowało i usunęło wszystkie aplikacje i, i pliki, to, to działa całkiem sprawnie i spełnia swoje zadanie, więc to jest coś, co mogę polecić. Jeżeli macie faktycznie teksty do czytania na zajęcia, to um, tablet może być przydatny. Kiedyś myślałam, że tablety są generalnie raczej mało przydatne. Wszystko robiłam na telefonie raczej, ale okazuje się, że na studiach warto być może mieć. No, to są takie rzeczy, których się nauczyłam. Chciałabym też powiedzieć trochę o moich wrażeniach. Przede wszystkim, jak wygląda nauka zdalna na studiach. Um, jest dużo minusów na pewno, ale jest też ogromny plus, który naprawdę niesamowicie doceniam. To jest to, że nie trzeba <laughs> wychodzić z domu, to znaczy nie trzeba doje- dojeżdżać na miejsce, nie trzeba okienek spędzać gdzieś tam na mieście bez możliwości wykorzystania tego czasu. Można po prostu przerwy sobie zaplanować tak, jak się chce.
I to jest coś, co mi bardzo pomagało uczestniczyć, tak jak mówiłam, w większości zajęć, bo pamiętam w liceum, jak musiałam dojeżdżać, to bardzo często sam ten proces po prostu wstawania, ogarniania się, przygotowywania, to mm, wymagało dużo <laughs> motywacji, że tak powiem. A tutaj nawet jak się obudziło pięć minut przed wykładem, to można było go sobie włączyć jeszcze i coś tam z niego wyciągnąć. Można też być w dwóch miejscach jednocześnie. Oczywiście nie polecam tego, jeżeli chce się wyciągnąć coś z zajęć, ale miałam jedną taką sytuację, gdzie jechałam do pracy, um, musiałam wyjechać wcześniej, żeby dotrzeć na czas i um, mogłam jednocześnie słuchać sobie wykładu w drodze um, na to miejsce. Um, no i przez to, że to był taki wykład, na którym nie, nie, nie wymagano od nas ani kamerek, ani odzywania się, ani niczego, no to udało się to połączyć. Na szczęście to był jednorazowy taki <laughs> a, dzień, ale tak to duży plus, że właśnie jest większa taka mobilność. Jeżeli ma się też e, wyrozumiałych wykładowców i profesorów, to um, naprawdę niektóre zajęcia, mam wrażenie, lepiej działają w formie zdalnej niż tak na żywo. Mówię przede wszystkim właśnie o wykładach, na których po prostu no, trzeba słuchać i nasz wkład jest bardzo <laughs> mały w te zajęcia. Także to jest coś, co, co się cieszę, że, że jest w zdalnym nauczaniu. To, co jest ciężkie, to jest taki brak różnorodności dni. Ciężko się w ogóle zmęczyć w ciągu dnia. Moja kondycja po prostu leży i kwiczy. Um, no bo niestety właśnie nie ma tego zewnętrznego czynnika, który nas zmusza do wyjścia z domu, do ruszania się, a wręcz zachęca się nas do zostawania w domu, więc no to jest ten duży minus, który ja zauważam. I oczywiście bardzo całym sercem bym chciała jak najszybciej wrócić do e, normalności. Um, no mam nadzieję, że to niedługo będzie możliwe. Ale generalnie pierwszy semestr poszedł bardzo dobrze. Tak jak mówiłam, sesję zdałam bez poprawek. Co, tak jak mówię, to jest doświadczenie moje z <laughs> kierunku, na którym jestem. A być może mój kierunek jest prostszy niż inne i dlatego bez poprawek. Wiem, że moi znajomi e, zdarzało się, że mieli jedną albo kilka poprawek na swoich kierunkach. Ale muszę też przyznać, że um, wydaje mi się, że bardzo dużym, dużą zaletą mojego kierunku jest to, że właśnie wybrałam temat, który mnie faktycznie interesuje i przez to miałam, odkryłam w sobie taką niesamowitą zdolność do nauki Przez naprawdę godziny. Ja nigdy w życiu wcześniej nie poświęcałam tyle czasu na naukę jak na tej sesji. Częściowo pewnie przez stres, ale częściowo też przez to, że po prostu nie czuję, że to jest czas zmarnowany, czas, który poświęcam na naukę tych zagadnień, które mieliśmy właśnie na tych zaliczeniach. Więc jeżeli <laughs> miałabym dać jakąś radę osobom, które idą na studia, to szukajcie czegoś, co was faktycznie interesuje, bo wtedy po prostu nauka będzie przyjemniejsza niż jak pójdziecie na studia tylko po to, żeby na przykład nie, nie robić sobie przerwy od nauki. Także no, to są rzeczy, których się nauczyłam. Nauczyłam się też, że yy, <laughs> wypróbowałam chyba wszystkie sposoby robienia notatek. Na początku robiłam notatki ręczne, wkładałam je do segregatora. Później zaczęłam używać OneNote Microsofta, bo miałam w ramach mojego maila studenckiego. Potem w sumie trochę przestałam robić notatki. Kilka zrobiłam później na dysku Google, w, Google, w, no, w tym dokumencie takim. No a ostatecznie wszystkie zagadnienia związane z, um, z egzaminami, z zaliczeniami opracowywaliśmy właśnie na dysku Google i tam już w takich dokumentach y, od punktu wypisane, rozwinięte. Um, generalnie jeżeli ktoś nie za bardzo umie się poruszać właśnie w tej tematyce dysku Google i jego funkcji, to bardzo polecam się zaznajomić z tym, bo niesamowicie to ułatwia pracę i, i dla ciebie, i dla osób na twoim kierunku. My na początku już sobie założyliśmy właśnie dysk e, naszego kierunku, na który mamy podzielone na semestry, na e, lata nauki i w tych semestrach mamy podział na właśnie zajęcia, tam wrzucaliśmy teksty, które dostawaliśmy od wykładowców, tam wrzucaliśmy też nasze notatki, którymi chcieliśmy się podzielić i różne inne ważne informacje się tam pojawiały. Też właśnie ta wspólna nauka była w tamtym miejscu, więc bardzo, bardzo polecam. Bardzo przydatne na studiach to jest. Bo widzę też, że na przykład na moim kierunku nie, nie wszyscy mieli okazję używać tak na co dzień tego dysku, więc może to jest coś, co warto się nauczyć, jeżeli się jeszcze nie umie. I też to, czego się nauczyłam, to to, że mm, chociaż w sumie to już wcześniej widziałam, no ale być może warto to powtarzać, że pozory mylą i <laughs> to, jacy na przykład nauczyciele się wydają na początku, nie do końca jest prawdą przez kolejne y, etapy nauki. Na przykład y, byli tacy wykładowcy, którzy na początku wydawali mi się tacy groźni, tacy niedostępni, a później z czasem, jak na przykład mieliśmy okazję podyskutować na jakieś tematy podczas zajęć, to się okazywało, że są bardzo mili i szczególnie podczas na przykład egzaminów, gdzie mieliśmy po prostu, na moim, w moim przypadku to były głównie odpowiedzi ustne.
Miałam chyba tylko dwie prace pisemne, a reszta to, to były właśnie odpowiedzi ustne. To wtedy um, starali się, żeby po prostu, żebyśmy się nie stresowali, bo to jednak jest ciężkie takie warunki <laughs> do zdawania przez internet. Dużo rzeczy może pójść nie tak po drodze, niekoniecznie z naszej winy. Więc y, ostatecznie wydaje mi się, że warto mieć dużo wiary w wykładowców. Y, ja naprawdę jestem ogromnie wdzięczna, bo naprawdę wszyscy y, wykładowcy byli y, dobrymi, y, dobrymi nauczycielami generalnie, a kilka z nich naprawdę bardzo zapadło mi w pamięć i żałuję, że nie mam z nimi w drugim semestrze, bo potrafili zarazić właśnie swoją pasją do nauki, co było naprawdę cudowne, bo niektóre tematy z pozoru wydają się po prostu ciężkie, trudne do zrozumienia, a oni potrafili, potrafili podawać takie przykłady, które po prostu od razu zostawały gdzieś tam w głowie i potem pozwalały lepiej wszystko zrozumieć. Także to jest taka moja dygresja na temat y, profesorów. No, jeżeli chodzi o, o, nie wiem, kontakty na przykład z rówieśnikami z kierunku, czy no, nawet nie rówieśnikami, bo jest często duży przedział wiekowy, ale generalnie kontakt z ludźmi z kierunku warto, wydaje mi się, zawsze być miłym i zawsze traktować ludzi z szacunkiem. To chyba wiadomo. Jeżeli ma się jakieś pytania, to warto pisać, bo zazwyczaj <laughs> ludzie to wiedzą i chętnie podpowiedzą. Jeżeli też y, ma się problem z jakimś zagadnieniem albo nie ma się notatek, tak jak mówiłam zresztą na początku, naprawdę współpraca na studiach bardzo pomaga przetrwać. Przed studiami bardzo dużo słyszałam takich rzeczy, że to jest o wiele bardziej poważne, że tutaj już nie ma zabawy. Zawsze to słyszymy. Jak byłam w gimnazjum, to o liceum też słyszałam takie dramatyczne rzeczy, a okazuje się, że wszędzie są ludzie i wszędzie są kochane osoby, które pomogą w potrzebie, także nie ma się co przejmować za bardzo, po prostu trzeba pójść i doświadczyć tego. Jak się nie będzie czegoś wiedziało, to będą osoby, które zawsze mogą podpowiedzieć. A wiem, że na studiach, pójście na studia jest szczególnie stresujące dla, dla ludzi z liceum, technikum, bo system jest bardzo inny od poprzednich, to jest duży przeskok, ale uwierzcie mi, że wszystko jest tak zrobione, żeby człowiek faktycznie zrozumiał i, i bardzo łatwo jest się przestawić z tego systemu. Znaczy ja na przykład <laughs> czasami jeszcze używam nazw tych takich wczesnoszkolnych typu nauczyciel czy lekcja czy coś, ale, ale jeżeli chodzi o sam system, to łatwo było się przestawić. Czasami system zgłaszania się czy jakichś spraw właśnie organizacyjnych jest trochę pogmatwany, ale od tego się ma starszych kolegów z kierunku albo Generalnie wasi znajomi, którzy już byli na studiach, zazwyczaj wiedzą, o co chodzi i będą potrafili podpowiedzieć, bo to są takie rzeczy, które człowiek się po prostu uczy na początku i później już wie na całe życie. Także no. Mm, oceniam pierwszy semestr bardzo dobrze. Oceny mam lepsze niż <laughs> miałam w liceum, co jest super, ale tak jak mówiłam, no zaczęłam się przykładać, bo mnie to faktycznie interesuje, więc polecam znalezienie sobie fajnego kierunku. Jeżeli chodzi o naukę, to um, wydaje mi się, że najlepszym sposobem na naukę jest po prostu próba takiego podejścia z zaciekawieniem do tych tematów, bo mm, właśnie najlepszym taką, naj, najlepszym przyjacielem skutecznej nauki jest ciekawość i pozytywne podejście do tego. Więc jeżeli w ciągu roku będziemy w stanie sobie nią wzbudzić, to prawdopodobnie podczas sesji będzie nam łatwiej do tego podejść. To tyle chyba o moich studiach. Co mogę jeszcze powiedzieć? Teraz będę korzystać z moich kilku dni wolnych, a później wracam do zajęć. Zobaczymy, co ten nowy semestr przyniesie, jakie będziemy mieli przedmioty, czy będą ciekawe, czy nie, czy się zmieni bardzo system e, nauki. Mam nadzieję, że wszystko będzie super. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie.